Witam, witam wszystkie moje drogie bliźniaki. Bliźniaki, bliźnięta, nie wiem jak preferujecie mówić. Będziemy dzisiaj sprawdzać energię na styczeń dla wszystkich Was, dla bliźniaków słonecznych, księżycowych, ascendentalnych, wenusjańskich. Również dla osób, które chcą po prostu zobaczyć, co u bliźniaków, których mają w otoczeniu, na których im zależy, również zapraszam. Jeżeli jesteś nowy, nowa na moim kanale, no to zostań, zasubskrybuj, będzie mi bardzo miło. A jeżeli już się znamy, już mnie subskrybujesz, bardzo Ci dziękuję za wszystko, za to, że mnie wspierasz słowem, komentarzem, piszesz, co tam się sprawdza, co się nie sprawdza, lajkujesz, dyslajkujesz, wspierasz mnie przez moją stronę, która jest w opisie tego filmu. Także tak, no czytanie ogólne, więc nie ze wszystkimi może rezonować. Weźcie swoją inspirację i tylko swoją inspirację. Tylko o to chodzi tutaj w tych czytaniach ogólnych, o to, aby się zainspirować do <clears throat> działania i do wybierania tego, co wy chcecie osiągnąć tutaj w swoim życiu. Zobaczymy takie energie sprzyjające właśnie w miesiącu styczniu. <clears throat> Z czym wchodzicie? No, arcykapłanka, pięknie, jakaś mądrość. Pozwólcie, że ja sobie tu rozłożę, a później będziemy sobie gadać na temat tego rozkładu. Co na tą arcykapłankę wpływa? No, król emocji. Co z przeszłości? Ósemka buław. Na co rozumowo jesteście gotowi? Czyli wiecie, o co chodzi. Rycerz materii. Czego jeszcze nie wiecie, ale już jesteście gdzieś tam z podszeptów intuicyjnych informowani o tym. Dwójka buław. Jaka najbliższa przyszłość w związku z tym? Paź mieczy. Od czego zacząć realizację w tym roku? No, potężna karta przebudzenia, sąd ostateczny. Ja tak sprawdzam, czy widać. Tutaj mam na wysokości oczu trochę powyżej, tak się muszę kiwać, żeby sprawdzić, czy wszystko nagrywa. <clears throat> Co od ludzi, co od świata, eremita. Co musi się wydarzyć w tym miesiącu dla Was? As materii, as denarów. No i jak kończycie ten miesiąc? Piątką mieczy. Będziemy tutaj dopowiadać. Pozwólcie, że się tutaj wszystkiemu przyjrzę.
Pozwólcie, że się tak wszystkiemu tutaj przyjrzę. Nie wiem, jak to wychodzi. Dobra, z czym wchodzicie? Drogie bliźnięta, macie bardzo tutaj pozytywną energię, taką wiedzy i intuicji. Po prostu jesteście w tym miesiącu, styczniu, takim radarem na ludzi, na sytuacje, które mogą dać Wam szczęście i spełnienie. Mam wrażenie, że na cały rok tutaj się rozgrywa, bo arcykapłanka, mamy pustelnika, mamy sąd ostateczny, mamy mały świat, to są niebagatelne karty. Co na to wpływa? Być może wpływa na to wasz stały partner, być może ojciec, być może mężczyzna, z którym jesteście bardzo silnie związane, drogie bliźniacze panie. <clears throat> Jeżeli jesteście panami, to może to być po prostu przyjaciel lub to wasza własna energia takiego zapanowania wiedzą, umiejętnością, intuicją nad własnymi emocjami, umiejętność ukierunkowywania tych emocji we właściwą stronę. Z czego to wynika? Ósemka buław. To jest właśnie ten kierunek i mam wrażenie, że ten kierunek on się już nadał z końcem poprzedniego miesiąca, czyli tutaj na przełomie lat 2020 i 2021. Już wiecie, do czego tutaj zmierzacie. Była pewna prędkość, nie było wyhamowania, były pewne informacje tutaj, które do Was docierały, a które były Wam potrzebne, aby ułożyć jakieś puzzle w całość. I dzięki temu Wam się wydaje, że tutaj ruszacie po... No, po pierwsze, nie wiem, czy to widać tu do końca, to jest rycerz denarów, więc albo ruszacie po kasę, po zdobywanie z takim planem również zaczerpniętym z takiej linii serca, więc coś, co nareszcie chcecie robić i ruszacie, ale bardzo powoli, w sposób bardzo przemyślany, krok po kroczku, już teraz do realizacji tych swoich zamierzeń, które w przyszłości mają dać Wam jakąś stabilizację, lub jesteście gotowe na przyjęcie takiej energii w postaci po prostu człowieka do swojego życia, tak? Dopytamy, o co chodzi z tym rycerzem materii.
Karta śmierci, karta transformacji to jest raczej wasza gotowość do zarabiania, do stawania się coraz lepszą wersją siebie tak naprawdę w tej kwestii. No i w ogóle w każdej kwestii, jaka niesie za sobą pewną wartość. I to wartości są różne, dla każdego mogą być inne. Wy zadecydujcie, jakie są tutaj dla was i idziecie w tym kierunku. Wasza intuicja jeszcze planuje trochę się poprzyglądać, trochę poanalizować, trochę poszukać informacji, zanim całkowicie wyruszycie w świat z nową wizją. Zobaczcie, kolejna dwójka. To jest zdecydowanie dwójka buław i dwójka mieczy to jest szukanie wiedzy na zewnątrz i szukanie wiedzy wewnątrz. To jest decyzja podjęta na podstawie zaczerpniętych informacji, tak? Może od kogoś. I teraz tak, zobaczcie, na najbliższej przyszłości macie pazia mieczy, więc to jest pomysł, to jest kolejne parcie na realizację czegoś nowego, zupełnie nieznanego, czegoś, gdzie się trzeba się dokształcić, dopytać, doustosunkowywać do panujących przepisów. Na przykład sprawdzimy tego pazia mieczy. Karta mocy na dopowiedzeniu. Swoje instynkty takiego polecenia w przód delikatnie opanujcie, tylko naprawdę podowiadujcie się wszystkiego i w momencie dopiero, kiedy uznacie, że ja już jestem pewna, wy macie tą wiedzę w sobie, wszystko się poukładało, ale jakby intuicja podszeptywała, że jest jeszcze gdzieś w jakimś miejscu jakiś człowiek, którego w ogóle nie kojarzycie, a warto byłoby się do niego dostać na przykład. Gdzieś jakieś informacje mogą być zapomniane w podświadomości, może jeszcze nie do końca, wiecie co, szukajcie po prostu znaków. To jest tak, szukajcie znaków i w momencie, kiedy dostajecie tą pewność, to zielone światło na działanie, to po prostu działacie. I od czego zacząć? Wiecie co? Być może to wstrzymanie, bo to jest tak, macie niby wszystko, a czegoś jeszcze wam brakuje i chciałam powiedzieć, na dwoje babka wróżyła, ale to dokładnie tak jest, jak patrzę na tą dwójkę. I mam wrażenie tutaj, że Zanim zaczniecie coś nowego w swoim życiu, a będzie to znaczące przez bardzo długi okres czasu, bo już teraz jakby no ta inauguracja, te planety jakby są na takim etapie, że to, co teraz zaczynamy, to zaczynamy na następną minimum dekadę i mamy kartę sądu ostatecznego, tak? Od czego zacząć? Od rozliczenia całkowitego z przeszłości. Właśnie tego Wam brakuje, drogie bliźnięta. Jeszcze żeście się nie rozliczyły z przeszłości i żeby ta przeszłość do Was nie wracała, musicie się z nią całkowicie rozliczyć. Towarzystwo, co od ludzi, mam wrażenie, że pełne wycofanie, ludzie się przyglądają, dają Ci przestrzeń na pracę wewnętrzną w tym miesiącu, drogi bliźniaku. Będzie mało spotkań, mało kontaktów. Mam wrażenie, że każdy po prostu będzie zajęty, no dokładnie, każdy będzie zajęty sam sobą, magik, i wykorzystaj ten czas, nie użalaj się, że możesz być odrobinę samotny, bo ten czas jest stricte powinien być przeznaczony na coś zupełnie innego. Co musi się wydarzyć? Nowa szansa, nowe otwarcie. No i czy uchwycisz, czy nie uchwycisz, drogi bliźniaku? Zaraz zobaczymy, czego ta szansa może dotyczyć. Ona może dotyczyć strefy właśnie, tak jak powiedziałam, no materialnej wartości pewnego rodzaju. Szóstka denarów to są kontrakty takie karmiczne. To jest równowaga w braniu i dawaniu. To jest taka karta, która ci sugeruje, że jeżeli dopiero coś zaczynasz, to nie myśl, że będziesz miał z tego kokosy, ale poprzez sukcesywną pracę wypracujesz sobie opinię na temat ciebie, że jesteś uczciwym, godnym człowiekiem, pracodawcą na przykład, tak, w przyszłości. Po prostu można ci zaufać. Ważne, abyś to, drogi bliźniaku, uchwycił tą szansę zaczęcia rzeczy na nowo. To mogą być również pożyczki z domu, tak, od najbliższych, mogą ci pożyczać na nowy biznes. Bądź uczciwy w stosunku do tych osób, od których pożyczasz lub którzy ci dają, lub którym ty pożyczasz, lub którym ty dajesz, tak? Po prostu uczciwość wewnętrzna jest tutaj na wagę złota. I kończysz miesiąc z taką energią pięciu mieczy, która sugeruje jedno. Idź do przodu, zrób kolejny krok, nie wahaj się. W tym miesiącu to jest czas na całkowite rozgrzeszenie się z wszelkich win przeszłości, Zapomnienie win innym ludziom, skupienie się na sobie, na swojej drodze i pójście w nowe po denary, bez obawy, że tutaj będziesz, wiecie co, zawsze, za każdym razem, jak coś się nowego zaczyna, to pamiętajcie o tym, że będą ludzie, którzy będą ci mówili, zwłaszcza po sercu, że a, daj spokój. To jest na przykład coś takiego jak rezygnowanie z korporacji i zajmowanie się, od tej pory będę rolnikiem, tak? Marzycie o tym, chcecie to, dopasujcie sobie oczywiście, bo ja podam po prostu taki najbardziej skrajny przykład, jaki mi przychodzi do głowy, ale jest wiele osób, które mają takie pomysły w tym momencie. To towarzystwo rodzinne, to, które jest najbliżej, ze strachu o to, że ty sobie nie poradzisz, że po prostu to jest zupełnie coś nowego, oni sami mają lęk w sobie, będą przekierowywać ten lęk, że tak powiem, programować go w tobie i jest taka rada, abyś absolutnie nie dał sobie, drogi bliźniaku, droga bliźniaczko, wprogramować tego lęku na przyszłość. Nie słuchaj podszeptów, podpowiedzi, jeżeli ktokolwiek ci o tym mówi, tylko idź do przodu, rób swoje, bo no, pod koniec tego roku masz szansę być bardzo, bardzo usatysfakcjonowana, usatysfakcjonowany z podjętych już teraz na początku kroków, no bo to jest dziesiątka denarów, więc to jest satysfakcja, to jest taki blichtr, to jest taki przepych, ale również wewnętrzna wartość, że ja osiągnęłam wszystko i ja mogę wszystko i mam i dom, i rodzinę, i stabilną przyszłość w momencie, kiedy nie każdy tą stabilność będzie miał. Karta wyroczni, karta podpowiedzi. Czas na współpracę. Droga, ale współpracę taką, że my dalej jesteśmy odrębnymi jednostkami. Zobacz, mamy tutaj puzzle. Ja mówiłam od początku o tych puzzlach, które gdzieś się ułożyły jeszcze i brakuje ostatecznego, ostatniego puzzla. To jest karta numer 1, drogi bliźniaku, droga bliźniaczko. Wychodzisz jako lider swojego życia, ale nie zapominaj o innych, bo od nich informacja jest cenna. Oni teraz i tak skupiają się na swoim życiu, ponieważ każdy przepracowuje w tym momencie swoje zależności i zdobądź ten jeden puzzle albo wewnątrz, albo na zewnątrz, tak jak mówiłam, i idź po swoje, a w pewnym momencie spotkacie się z tymi ludźmi jak już na zupełnie innej płaszczyźnie niż do tej pory Wszyscy będą zmienieni i wtedy otwierać się na współpracę jak najbardziej można. Teraz wykorzystuj tą współpracę do swoich celów w sposób, tak jak powiedziałam, jak najbardziej etyczny dla siebie i dla otoczenia. Bardzo Ci dziękuję. Tyle mam Ci do powiedzenia na miesiąc styczeń. Niech Ci się darzy, niech Ci się spełnia każde Twoje marzenie i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pa, pa.